Hej, witajcie, jestem w H&M, mierzę parę nowości, takich wiosenno-letnich. Dużo spodni dzisiaj takich cieniutkich do przymierzenia i topy i jedne shorty, także mam nadzieję, że coś wybierzemy. Bardzo chciałabym sobie kupić właśnie takie spodnie jakieś bardzo takie leciutkie. Pierwszą propozycję mam już na sobie. Znalazłam takie klapki. Co muszę powiedzieć, H&M w ogóle nie ma fajnych butów. Znalazłam tylko takie klapki, które mi się nie podobają, ale może lepiej będzie się prezentować z bucikami, także zakładam je. No one nie wyglądają fajnie. Zobaczcie. Nie wyglądają fajnie. Ja zobaczę, może moje buty będą lepiej prezentować się do tych spodni. Jak myślicie? Myślę, że będę mierzyć po prostu to do swoich butów. Także pierwszą propozycję mam już na sobie. Jest to body czarne. Body ma w sobie poliester. Ja wzięłam to body w rozmiarze XS, ale ono jest na mnie za wąskie. Ono ma takie marszczenia. Bardzo fajne, naprawdę mi się bardzo podoba, bardzo wygodne. Z tym, że musiałabym wziąć rozmiar S. Z tyłu z takimi plecami odkrytymi, widzicie? Tak się prezentuje. Także S byłaby idealnie na mnie. Ta XS jest po prostu malutka. I to kosztuje 9,99 funta. Także naprawdę niedrogie. A wygląda bardzo fajnie. Także myślę, że to body sobie dzisiaj kupię, tylko w rozmiarze S. Fajnie będzie wyglądać do shortów, do wszystkiego. I myślę, że w kolorze czarnym. Nie wiem, czy są inne kolory, ale wezmę w kolorze czarnym. Spodnie takie leciutkie w kolorze zielonym, też tutaj stąd już założyłam z kieszeniami, tutaj ze sznureczkiem. Dość wysoki stan. Nie ekstra wysoki, ale dość wysoki. Takie proste. Przed kosteczkę. Tak się prezentują. Jak Wam się podobają? Takie one są troszeczkę świecące. Ja je ubrałam w rozmiarze XS i one kosztują 19,99, także nie są drogie. Ładnie się układają. Dość wygodne. Troszeczkę tutaj się marszczą. To chyba normalne. Tak z boku. Rozmiar dobry. Świetnie wygląda z tym body razem. Wzięłam do przymierzenia jeszcze takie same spodnie, tylko w kolorze czarnym. Ubrałam te same spodnie, tylko w kolorze czarnym. Jak myślicie? Mi się wydaje, że są fajniejsze. Fajniejszy ten kolor jest niż ten zielony. Lepiej się prezentuje. Tak z tyłu. One też są takie świecące. Nie wiem, czy to widać na video. Mam nadzieję, że widać. Myślę, że są fajne. Myślę, że są fajne te spodnie. Są takie mięciutkie, leciutkie. Także zdecydowanie podobają mi się bardziej te czarne. Chociaż te zielone też były bardzo ładne, ale jakoś w czarnych lepiej się czuję. Kolejne spodnie, już takie troszkę inne. Całkiem inny materiał. Spodnie to ponad 80% Wiskoza, reszta to poliamid. Ja je ubrałam w rozmiarze 34, ale myślę, że 36 byłyby na mnie dużo lepsze, bo jednak one troszeczkę mnie tutaj ściskają w pasie. Może tego nie widać, ale są bardzo opięte na mnie. Fajne wzory, wysoki stan, takie lekko rozszerzone na dole. Widzicie? Takie dzwonowate. One kosztują 19,99. Taki bardzo cieniutki materiał. Także na lato też super. Fajnie z tym body. Także teraz mam na sobie wszystko za małe. Tak z tyłu. Kieszenie tylko z przodu, tutaj na guziczek, bez szlówek. Bardzo wygodne, naprawdę bardzo wygodne. Fajne są te wzory. Mam jeszcze jedne spodnie do przymierzenia, takie szerokie, w podobnych kolorach, także zobaczymy, jak one się prezentują. I na koniec przymierzę jeszcze shorty i mam dwa inne topy. I kolejne spodnie, dużo szersze jak tamte, dużo wyższy stan tutaj, kieszeniami tutaj z przodu, z tyłu bez kieszeni. Te spodnie mają w sobie len, także one są takie mięciutkie, można czuć ten len tutaj. Ja je ubrałam w rozmiarze XS i one są na mnie dobre. Nic mnie nie ściskają, są takie bardzo wygodne. I one kosztują 17,99. Jak Wam się podobają? Fajne takie szerokie, naprawdę, tak na luzie. Chyba te spodnie mi się bardziej podobają niż te wcześniejsze. One są takie grubsze. Bardziej podobają mi się te wzory na tych spodniach. Jak myślicie, jak one wyglądają? Mi się podobają. Bardzo wysoki stan, fajnie z tym body, bardzo wygodne, mega wygodne. Długość aż do samego dołu. Także spokojnie można sobie też wyższe buty założyć do tych spodni. Piękne są te spodnie, naprawdę mi się podobają. Takie na luzie, bardzo wygodne. Tyłek wygląda też fajnie. Zmierzę teraz następne rzeczy. Kolejne rzeczy mam na sobie. Ten top to jest też body. Ta góra to prawie całość poliester. Ja ten top ubrałam w rozmiarze XS i on kosztuje 15,99. Ale już widzę, że coś tutaj jest nie tak z tą koronką tutaj. Widzicie, jak ona tutaj się źle układa? Nie podoba mi się to. Ładny kolor, wszystko ładnie, tylko tutaj tak odstaje. Cieniutkie ramionczka, fajne, fajny dekolt. Na pewno widziałam to body jeszcze w kolorze czarnym. Nie wiem, może to jest jakiś po prostu defekt tego, akurat tego tylko jedynego topu. Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. Te shorty są bardzo fajne, białe, troszeczkę prześwitujące. Ja ubrałam je w rozmiarze 34 i one kosztują 17,99. Nie są takie bardzo krótkie. Tak z tyłu. Widać body, są prześwitujące. Nie wiem, czy to dobrze wygląda.
No nie wiem sama. Shorty są fajne, tylko trochę prześwitujące. Ładny krój, ładny kolor. Tutaj ładnie dopasowane na górze. Fajnie rozszerzane. Bardzo wygodne. Sama nie wiem, że one są takie troszeczkę prześwitujące. No ale to myślę, że by było ok. Mam ostatni top czarny do przymierzenia, także założę ten topik do tych shortów. Zobaczymy, jak się będzie prezentować. I to ten ostatni top, co Wam mówiłam, czarny, troszeczkę prześwitujący. Ja go włożyłam już tutaj w te shorty, na takich grubszych ramionczkach. Ja to ubrałam w rozmiarze XS i kosztuje 9,99, także jest niedrogi, a jest fajny. Tak się prezentuje z przodu. Wydaje mi się, że bardzo fajny, dużo lepszy niż tamte body wcześniejsze, to białe. Tak z tyłu.
Small, if you want it, it will be taken off for tomorrow.
Jak myślicie? Fajnie wygląda. Ten top wygląda naprawdę bardzo fajnie. Podoba mi się. Fajnie z tymi białymi shortami. Rozmiar idealny. On jest tutaj taki troszeczkę szerszy. Ja Wam pokażę, wyciągnę go, jak ta bluzka w ogóle wygląda. Ona ma tutaj takie wycięcia. Także po wyciągnięciu wygląda tak. Ale mi się bardziej podoba, jak jest wsadzona w środek. Dużo fajniej wygląda do tych wysokich shortów. Także ja na dzisiaj kończę video. Dzisiaj moje faworyty to na pewno to body. Także od razu mówię, że ta XS jest bardzo malutka. Ja muszę wymienić ją na S. Te body kosztują 9,99, także ja je dzisiaj biorę. Myślę nad tymi spodniami, bo naprawdę super razem wyglądało. Bardzo mi się podobała razem ta propozycja. Także myślę, że sobie wezmę ten zestaw dzisiaj i ten topik czarny, bo też naprawdę jest bardzo fajny. Także na dzisiaj kończę video i do następnego razu. Cześć!